Czasem świat traci ludzi, którzy potrafili zamieniać codzienność w magię. piątego listopada zgasło światło, które przez dekady rozświetlało polską kulturę. Barbara Ptak, kostiumografka o duszy poety i sercu pełnym koloru, odeszła, zostawiając po sobie dziedzictwo, którego nie sposób przecenić. Kochani, tu Alicja, wasza towarzyszka z kanału Alicja, Plotki Gwiazd. Dziś opowiem wam o kobiecie, która nie tylko tworzyła kostiumy, ale całe światy emocji. O artystce, której praca stała się tkaniną polskiego kina, splecioną z pasji, wyobraźni i miłości do sztuki. Barbara Ptak nie potrzebowała słów, by opowiadać historię. Wystarczył jeden ruch dłoni, jedno pociągnięcie ołówka, jedna nitka, która ożywiała scenę. To ona ubierała w emocje takie arcydzieła jak Faraon, Ziemia obiecana czy Królowa Bona. Jej kostiumy nie były dodatkiem, lecz językiem, subtelnym i pełnym znaczeń. Urodziła się w Chorzowie, w sercu Śląska, i nigdy nie zapomniała, skąd pochodzi. Choć ostatnie lata życia spędziła w Hamburgu, jej serce biło w rytmie rodzinnych stron. Zawsze mówiła, że barwy Śląska, stal, popiół, złoto, nosi w swojej duszy. I te barwy przenosiła na tkaniny, tworząc opowieści, które poruszały zarówno widzów w Polsce, jak i za granicą. Była mistrzynią detalu. Każdy guzik, każda koronka miały sens. Dla niej strój był jak emocja, jeśli nie był prawdziwy, nie działał. Potrafiła z fragmentu materiału uczynić symbol, z odcienia, uczucie. Jak powiedziała kiedyś jej przyjaciółka, reżyserka Anna Piątek, jeśli życie jest teatrem, to Barbara była jego najpiękniejszym kostiumem. Przez lata współpracowała z najwybitniejszymi twórcami, Andrzejem Wajdą, Jerzym Kawalerowiczem, Romanem Polańskim. Jej projekty zdobiły filmy, które zdobywały nominacje do Oscara. Ale mimo światowej sławy, pozostała skromna. Uśmiechała się łagodnie, gdy ktoś ją nazywał legendą. Dla niej najważniejsza była pasja, to, że mogła tworzyć. W dwa tysiące jedenastym roku powstało Muzeum Barbary i Stanisława Ptaków. To miejsce jest dziś jak świątynia pamięci, pełne kolorów, szkiców, sukni, które pamiętają dotyk jej dłoni. Każdy, kto tam wejdzie, czuje, że obcuje nie tylko ze sztuką, ale z duszą artystki. Jerzy Antczak, reżyser Nocy i Dni, napisał: ten film nie miałby takiego wyrazu, gdyby nie twoje genialne kostiumy. Trudno o piękniejszy hołd, bo to prawda, bez niej wiele scen polskiego kina byłoby jak puste kadry. Dziś, gdy wspominam Barbarę Ptak, mam wrażenie, że wciąż jest gdzieś między nami. W kolorze sukni, w świetle reflektora, w cichym szeleście jedwabiu. Bo wielcy artyści nie odchodzą naprawdę, zostają w emocjach, które budzili. Żegnaj, Barbaro. Dziękujemy Ci za wszystkie światy, które nam dałaś. Za każdy odcień wzruszenia, za każdą nić, która łączyła przeszłość z wiecznością.
Jeśli chcecie, by takie historie o niezwykłych ludziach nadal pojawiały się na kanale, zasubskrybujcie, zostawcie komentarz i napiszcie, jakie dzieło Barbary Ptak najbardziej zapadło wam w pamięć. Bo to właśnie pamięć widzów sprawia, że legenda trwa.